Druga sekwencja to będą, to będzie kolejne ćwiczenie na sekcję środkową, tym razem wznosy nóg z przetoczeniem się za pomocą barku. Widzisz, tutaj cały czas pracujemy nad sekcją środkową, ale jednocześnie się przetaczamy, czyli stosujemy te ćwiczenia przetaczające się. Pracujemy nad mobilnością barków tutaj, nad elastycznością i rotacją kręgosłupa, nad sekcją środkową i cały czas synchronizujemy oddech z ruchem. To jest bardzo ważne, by on był nieprzerwany, bo jeżeli właśnie zatrzymujemy powietrze, wówczas napinamy się zupełnie niepotrzebnie i, i to się odbije na, na jakości, na jakości ruchu. Ciężko jest się poruszać będąc, będąc napiętym, więc jeżeli chodzi o podłoże, relaks jest tutaj bardzo ważny. Jutro wznosy nóg, a następnie przetoczenie się do tyłu, czyli wznos na wdechu, na przykład na samym początku. Dochodząc do tego momentu, możesz już zaczynać robić wydech. Możesz przejść albo do foczki tutaj, w tej pozycji, podnieść kilka razy, wykonać dwa, trzy skłony, żeby przystymulować układ przedsionkowy i następnie wracasz z powrotem. Wdech i wydech z powrotem. Tym razem na drugą stronę. W ten sposób. To jest jedno powtórzenie. Drugie możesz zrobić bardziej dynamicznie, czyli szybko się przetaczasz w ten sposób. Opierasz ciężar ciała sobie tutaj na, na stopach, troszeczkę możesz rozluźnić stopę w tej pozycji i z powrotem wracasz, wznos. Plecy, pamiętaj, są dociśnięte cały czas do podłoża. Staraj się mieć nogi dosyć, dosyć mocno zrelaksowane. Napnij sobie je raz. Następnie odpręż i te odprężone podnieś. One powinny być takie lekkie i jednocześnie ciężkie. Grawitacja będzie i tutaj, tutaj walczysz z grawitacją, co daje dużo siły oczywiście. Co jest jednym z sekretów, jeżeli chodzi o siłę, czyli walka z grawitacją. Grawitacja jest świetnym narzędziem treningowym. A jeżeli coś jest ciężkie, to tym bardziej będzie walczyć z grawitacją. Więc zrelaksowane nogi są bardzo ciężkie, to sprawia, że stajemy się zdecydowanie silniejsi, tak jakbyśmy podnosili obciążenie. I z powrotem. O, tutaj masz do sejzy. Podnieś jedną stopę troszkę do góry, drugą stopę troszkę do góry, tak żeby rozciągnąć te stopy tym razem w pozycji na grzbiecie i wracamy z powrotem.
Tu jeśli nie dasz rady mieć oczywiście wyprostowanych nóg, tak jak ja w ten sposób, ze względu na mięśnie dwugłowe, to możesz je mieć spokojnie przy kolanach, nie ma problemu. Możesz nawet sobie przejść w ten sposób i spróbować ustać na jednym kolanie, co jest również świetnym treningiem balansu. Jest bardzo ciężko jeszcze mieć stopę z tyłu podniesioną i w ten sposób manewrować tutaj na jednym kolanie. O, do tyłu, tak żeby rozciągnąć tutaj te biodra, do przodu i ponownie. Ponownie do tyłu, ponownie do wznosu. Przetaczanie ze wznosami nóg i przetaczanie za, przetaczanie za pomocą barku ze wznosami nóg.